Legionowo dołączyło właśnie do blisko 40 polskich miast uczestniczących w programie InPost Green City, wdrażanym przez europejskiego lidera wśród platform dostaw e-commerce. Pod koniec ubiegłego miesiąca przedstawiciele kurierskiego giganta podpisali w ratuszu porozumienie, dzięki któremu legionowianie mają zyskać podwójnie i jako nadawcy oraz odbiorcy paczek, i jako beneficjenci realizowanych przez InPost działań proekologicznych.
Rynek e-commerce rośnie także w Polsce i tak samo jak na świecie, podążając za światowymi trendami. To powoduje, że wraz ze wzrostem rynku musiałaby rosnąć liczba samochodów kurierskich na ulicach polskich miast, gdybyśmy utrzymywali tradycyjny model dostaw. Dostawy do paczkomatów pozwalają ograniczać ilość samochodów na ulicach miast, ograniczają emisję CO2 i sprzyjają większemu komfortowi życia w miastach. Dlatego my poprzez nasz program Green City chcemy, rozbudowując sieć paczkomatów, aby ta rozbudowa była we współpracy z miastami.
W paczkomatowej ekorewolucji chodzi nie tylko o ilość, lecz także o jakość. Dlatego w ramach programu pojawią się w mieście urządzenia posiadające m.in. czujniki powietrza.
Tutaj w Legionowie rozmawiamy o tym, żeby je zazielenić rozchodnikiem, czyli jakby to jest roślinność, która jest czynna biologicznie w 50% i też roślinność, która daje schronienie owadom żyjącym w mieście. Tam, gdzie będzie można, bo to też jeszcze nie wiemy dokładnie, które to będą lokalizacje, tak jak Wojtek powiedział, będziemy je wspólnie wybierać z miastem. Będziemy też zazieleniać panelami z bluszczu, szczególnie te tylne ścianki, żeby one właśnie były takie piękne, wpisywały się w tkankę miejską. W zależności, czy miasto będzie sobie tego życzyło, będziemy również specjalną okleiną je oklejać w takim nurcie ekologicznym.
Wspomniane działania wpisują się w ideę Smart City, mającą na celu poprawę jakości życia mieszkańców i rozwój inicjatyw na rzecz ochrony klimatu. Warto wspomnieć, że firma InPost zobligowała się do osiągnięcia całkowitej neutralności klimatycznej do 2040 roku. Już za 2 lata połowa floty jej aut dostawczych będzie elektryczna, a najpierw wyjadą one właśnie na ulice miast uczestniczących w programie InPost Green City.
Miasta partnerskie naszego programu w pierwszej kolejności będą otrzymywały samochody elektryczne. Będziemy wymieniać flotę dotychczasowych samochodów spalinowych na samochody elektryczne, co niejako spotęguje ekowymiar tej naszej współpracy.
Krótko mówiąc, ma ona sprawić, że w Legionowie zrobi się jeszcze bardziej zielono.
Cieszę się, że dołączyliśmy do grona miast, w których będą takie nowoczesne paczkomaty. Nowoczesne w sensie ekologicznym, tak, bowiem po pierwsze będą otoczone zielenią, po drugie będą tam stojaki rowerowe, a po trzecie paczki do tych paczkomatów będą dowożone elektrycznymi samochodami. W związku z tym Po pierwsze mamy mniej zanieczyszczeń, po drugie mamy wygodę dla mieszkańców, a po trzecie jesteśmy w jakiś sposób wzorem dla innych. Myślę, że to są bardzo pozytywne zmiany.
Jak obliczono, instalacja paczkomatu dzięki dostarczaniu przesyłek do jednej lokalizacji zmniejsza emisję CO2 aż o 75%. Pozwala to znacząco ograniczyć na ulicach hałas oraz emisję spalin, a dochodzi do tego jeszcze ekologiczny potencjał tkwiący w stosowanych przez nadawców opakowaniach.
Jesteśmy świeżo po wdrożeniu EcoBoxu, razem we współpracy z partnerem e-commerce'owym Modivo. Dzisiaj możemy zamówić przesyłkę do paczkomatu w kartonowym, recyklowanym pudełku, po to, żeby ta przesyłka za chwilę, w sensie samo pudełko, z powrotem można było zwrócić do paczkomatu.
Jeżeli chodzi o miejsca, gdzie w Legionowie pojawią się nowe ekologiczne paczkomaty, partnerzy projektu są w trakcie ich ustalania. Priorytetem jest tutaj komfort osób, które w przyszłości będą z tych urządzeń korzystać.
Przedstawiliśmy propozycję na terenach miejskich ustawienia dodatkowych paczkomatów. W pierwszej kolejności właśnie tam będą te nowe ekologiczne paczkomaty. Myślę, że będzie to z korzyścią zarówno dla mieszkańców, a może nawet przede wszystkim dla mieszkańców, tak? Bo będą mieli ten paczkomat bliżej, nie będą musieli już użyć samochodu, żeby dojechać do paczkomatu, tylko przejadą się na piechotę dla zdrowia lub przejadą rowerem.
Oprócz Legionowa do programu InPost Green City dołączyły już m.in. Warszawa, Kraków, Łódź, Wrocław, Białystok, Rzeszów, Kielce i Zielona Góra.